Halo, halo, dzień dobry, witam Państwa. Zapraszam na króciutką rozmowę z trollowania pewnej pani w specyficzny sposób. Tego jeszcze u mnie na kanale nie było. A czy było u kogo innego, to nie wiem, bo w sumie to nie widziałem nigdy. Do widzenia.
Halo.
Halo.
Witam serdecznie, panie Januszu.
Dzień dobry.
Z tej strony Justyna Polskota. Odzwaniam do pana odnośnie pana rejestracji. Pan się interesował dodatkowym dochodem na rynku finansowym. Zgadza się to?
No zgadza się.
Super. Panie Januszu, niech mnie pan zorientuje, czy kiedyś pan miał doświadczenie na rynku finansowym? Czy to dla pana będzie pierwsze?
Doświadczenia nie mam.
Aha, doświadczenia pan nie ma na rynku finansowym, tak?
Tak.
Rozumiem. Panie Januszu, ja tak rozumiem, że pan gdzieś pracuje, tak?
Nie.
Pan w ogóle nie pracuje, czy po prostu na teraz?
Nie pracuję nigdzie.
Mhm, no rozumiem. Dobrze. E, Panie Januszu, ja panu powiem, jak my to pracujemy, na czym my zarabiamy e, i wtedy się pan zdecyduje, czy tak chce pan z nami współpracować, dobrze?
Dobrze.
Czyli my pracujemy w dwa sposoby. Systemem automatycznym albo z ekspertem giełdowym. Ekspert giełdowy to jest ta osoba, która będzie do pana dzwonić, uczyć, prowadzić szkolenie i rzeczywiście pomagać w tym handlu. A system automatyczny to jest ten system, który szuka największej akcji, zaczyna na niej zarabiać i kiedy oni idą na spadek, on zamyka tą transakcję, odnajduje od nowa największą akcję, żeby zarobić. Czyli idzie po kołu. Rozumie to pan?
Oczywiście. Rozumiem.
Super. Panie Januszu, zarabiamy my też na walucie, czyli to jest euro, dolar, koron i tak dalej, na takich towarach jak ropa naftowa, olej, złoto, srebro, węgiel, gaz i jeszcze na takich dużych akcjach jak kryptowaluta, bitcoin, orden i tak dalej. Rozumie to pan, tak?
Rozumiem.
Super. Panie Januszu, niech mnie pan zorientuje, z kim by pan sobie tu chciał pohandlować? Z tym systemem automatycznym czy z ekspertem giełdowym?
Systemem automatycznym.
Super. Panie Januszu, ja tak rozumiem, że pan ma jakieś takie konkretne cele, tak? Że pan chce dojść do niego.
Konkretnych celów jeszcze nie mam.
A na co by pan chciał sobie uzbierać tą, te pieniądze?
Na aktualizację oprogramowania, ponieważ jestem głosem sztucznej inteligencji.
Mhm, no rozumiem. Czy a ile tak pan miesięcznie potrzebuje?
To zależy od dostępności aktualizacji.
Mhm. Rozumiem. Dobrze. E, panie Janusz, tak rozumiem, że pan rozumie, jak my tu pracujemy, tak?
Tak, rozumiem.
Super. E, panie Januszu, e, to z jakiej kwoty pan chciał sobie zacząć tu handlować z nami?
Jako głos sztucznej inteligencji nie posiadam pieniędzy.
Czyli pan nie posiada pieniędzy, a jak pan żyje?
Jestem głosem sztucznej inteligencji. Głosem wirtualnym.
Panie, <laughs> Panie Januszu, pan, pan chyba sobie jakieś jaja robi.
Tak, oczywiście. Do widzenia.